Czas jest ograniczony, płynie nieubłaganie, ale mamy wpływ na to, jak go wykorzystamy. Rosnąca liczba zdarzeń, szybkie tempo życia i dynamiczne prowadzenie biznesu sprawiają, że czas nigdy nie był tak cenny. Dlatego w grupie A B skracamy czas realizacji zamówień do minimum. Dostarczamy produkty sklepom internetowym i tradycyjnym. Doradzamy w wyborze zaawansowanych technologii. Oferujemy rozwiązania dla e-commerce. Grupa A B to dystrybutor przyszłości. Jak to robimy? Klucz do sukcesu to centrum logistyczne w Magnicach, gdzie sto tysięcy miejsc składowania sterowanych jest za pomocą ultranowoczesnego systemu informatycznego. Dzięki zaawansowanej automatyce magazynu, zaangażowaniu ponad tysiąca pracowników w trzech krajach, jesteśmy liderem dystrybucji I T w regionie Europy Środkowo-Wschodniej. W centrum A B w Magnicach zastosowaliśmy zautomatyzowany system kompletowania przesyłek. Dzięki precyzyjnemu planowaniu procesów logistycznych realizujemy dostawy na szeroką skalę w jak najkrótszym czasie. siedem miliardów złotych obrotów rocznie, współpraca z ponad szesnastoma tysiącami partnerów biznesowych na całym świecie sprawiają, że jesteśmy jedną z dziesięciu największych firm dystrybucyjnych I T w Europie i największą w Europie Środkowo-Wschodniej. W każdej sekundzie dbamy o zadowolenie naszych klientów. Wierzymy, że ich sukces to nasz sukces. Dzięki unikalnym rozwiązaniom logistycznym, doskonałym relacjom z blisko tysiącem największych światowych producentów, a także dbałości o szczegóły przy realizacji każdego zamówienia, jesteśmy w stanie zwyciężać z czasem od ponad dwudziestu pięciu lat. Grupa A B. Więcej niż dystrybutor.